Ostatni element metalowy, który udało mi się wykręcić, został zdemontowany. Co my tu dzisiaj mamy? Dzisiaj mamy spore wyzwanie. Skrzynię wojskowa na amunicję, a ja z tego będę chciał zrobić siedzisko z funkcją przechowywania. Czyli chciałem ją całkowicie odnowić, zamontować kółka, pomalować. Natomiast jak widzicie, ta skrzynia jest naprawdę w stanie opłakanym. Powiem Wam, jak się zabrać do tego typu odnowy. Taka skrzynia kosztuje kilkadziesiąt złotych, a często jest tak, że w ogóle wyrzucamy takie skrzynie, bo uważamy, że nic nie da się z tym zrobić, bo ona jest w takim stanie, jak widzicie tutaj. Ja Wam pokażę, że da radę zrobić coś fajnego, funkcjonalnego, nie musimy tego wyrzucać. A jeżeli chcemy mieć coś takiego, będzie nas to kosztowało naprawdę grosze. Co będzie potrzebne? Oczywiście szlifierka, odpowiedni papier, odpowiedniej gradacji. Myślę, że zaczniemy tutaj osiemdziesiątką. Natomiast nie uda nam się wyszlifować niektórych już zniszczeń tej skrzyni, więc użyję szczotki drucianej i wybiorę, wyrwę po prostu starą farbę, wybiorę miękkie drewno, zostanie nam fajna struktura. Wkrętareczka, oczywiście farba, pędzle, rękawiczki i przy szczotce, moi drodzy, najważniejsze B H P. Okulary i troszkę grubsze rękawiczki. Ja wiem, ja wiem, te, te okulary nie są B H P, ale dla mnie już są B H P, ja już mam swoje lata, ja mało widzę, a w zupełności to wystarczy, jak będę szczotkował. Sprawdźmy teraz, jak wyjdzie nam to samą szlifierką i podejmiemy decyzję co do szczotki. Szlifiereczka. Tak jak podejrzewałem, wyszlifowanie tej skrzyni to naprawdę będzie mordęga, nawet przy pomocy profesjonalnych narzędzi. Ręcznie kompletnie nie polecam, ale spróbujmy, jak wyjdzie nam to przy użyciu drucianej szczotki. Nie chcemy, żeby element nam uciekł. Dociskamy. <clears throat> Podłączymy sobie prąd. Co damy radę? Szlifierka. Czego nie dajemy rady? Tylko szczotka. Nie patrzcie na to. Ja biorę się do roboty. No i proszę, potrzeba było dłuższej chwili, ale efekt sami ocencie. Ta skrzynia prawdopodobnie, z tego co się dowiedziałem, ma około pięćdziesięciu lat. Drewno ma już swoje mankamenty, ale i tak wyszlifowaliśmy ją po prostu praktycznie idealnie. Elementy metalowe zostały starte szczotką, błyszczą się, tak samo i zawiasy są zrobione, a skrzynia, proszę bardzo, wygląda tak.
Teraz muszę elementy metalowe okleić papierową taśmą i zaczynamy malowanie. Tak robimy z każdym metalowym elementem. Ten, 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 ten. Dobrze, elementy zostały oklejone, tak jak skrzynia została zabezpieczona impregnatem Base. Pamiętajcie o tym, że jak mamy surowe drewno, musimy to zabezpieczyć impregnatem Base. Ja już to zrobiłem, więc przystąpmy teraz do wyboru kolorów. Skrzynię pomalujemy farbą marki Sadolin, seria Kolory Ogrodu. Jest tam naprawdę bardzo bogata gama kolorystyczna. Ja wybrałem dwa kolory. Kawałek nieba na wnętrze skrzyni, natomiast cała skrzynia będzie w kolorze świeżej boróweczki. To od czego zaczynamy? Świeża boróweczka. Rękawiczki. O, taki oto przecudny kolor będzie miała nasza skrzynia. Farbę musimy odpowiednio wymieszać. I podczas malowania, moi drodzy, też raz na jakiś czas zamieszajcie farbę w puszce. Nie muszę chyba nikomu mówić, że malujemy zawsze wzdłuż słoja. Czyli malujemy w tą stronę. A najlepiej będzie, jak troszeczkę farby jeszcze na pędzel weźmiemy. I w taki sam sposób malujemy całą skrzynię, zarówno na zewnątrz, jak i w środku. Wszystko zgodnie z instrukcją zamieszczoną na opakowaniu. Dwie warstwy i spotykamy się, jak farba wyschnie. Farba została nałożona, zdążyłem już nawet dokręcić kółka. Musimy założyć teraz okucia. Dobór koloru oczywiście pozostawiam Wam. Mi podoba się to, co wymyśliłem. Ciemny kolor na zewnątrz, środek jasny. Do tego nasza klapa. Sami powiedzcie, czy ta skrzynia nie wygląda zupełnie inaczej? To już nie jest skrzynia na amunicję, która ma pięćdziesiąt lat. To jest mebel z odzysku, który posłuży nam przez kolejne lata. Zakładam okucia.
No i proszę bardzo. Stary mebel, który mógł wylądować na śmietniku, kompletnie niepotrzebny, wydawałoby się nie do uratowania. Wystarczyło troszeczkę pracy, odpowiednie produkty, cztery kółka, elementy metalowe, które były wyszlifowane, zostały zabezpieczone przed warunkami atmosferycznymi i mamy w pełni funkcjonalną skrzynię. Mam nadzieję, że te skrzynie przestaną trafiać już na śmietnik. Wykorzystacie je u siebie na balkonach. Fajne siedzisko, można rzucić poduchy, a w środku mamy jeszcze miejsce do przechowywania. Czego chcieć więcej? Jeśli Wam się podobało, zostawcie suba.